Siemanko, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Androxi i witam was w kolejnym odcinku z dziennika z survivalu. A więc w dzisiejszym odcinku zobaczycie, jak zrobić dwie awaryjne świeczki, czyli dwa sposoby na świeczkę, jeśli nie macie zwyczajnej świeczki pod ręką. A więc e, jeśli wam zabraknie prądu lub jest jakaś apokalipsa, czy cokolwiek, nie wnikam w to, po prostu potrzebujecie świeczkę. E, ja dzisiaj wam pokażę dwa sposoby, jak ją zrobić. A więc pierwszy sposób to jest świeczka z y, świeczki woskowej, kredki woskowej, nie świeczki. A drugi sposób to jest po prostu z kostki masła bądź kostki tłuszczu. E, jeszcze znam e, dwa albo trzy sposoby. E, jeden sposób to jest z majonezem, który już jest u mnie na kanale. Drugi sposób, znaczy bardziej trzeci albo czwarty, zależy jak to liczy, jest to sposób z konserwą, czyli po prostu na przykład dajmy na to macie śledzie w oleju, dajmy na to szproty, cokolwiek, po prostu jakieś, jakieś konserwy w oleju. Robicie dziurę w wieczku, wsadzacie knot albo sznurek i po prostu podpalacie. I to działa, ponieważ zasysa tłuszcz i tłuszcz się pali. A więc zapraszam Was do oglądania dzisiejszego odcinka, pokażę Wam dwa najlepsze według mnie sposoby. I zapraszam jeszcze raz do oglądania. Dobrze, a więc pierwszy sposób na świeczkę, czyli zrobienie świeczki z kredki woskowej. Tak, bo że to będzie obojętnie jaka kredka woskowa, w moim przypadku to jest taka. Tylko jeden warunek jaki jest, to że musi być po prostu w papierze, bo papier jest e, jakby naszym knotem. Um, po prostu to jest świeczka woskowa, no, czyli sama nazwa mówi woskowa, czyli jest w niej wosk, a papier służy nam za knot. A więc co musimy zrobić? Musimy wziąć jakieś źródło ognia. W moim przypadku to są zapałki. I po prostu tą końcówkę musimy nadtopić. To chwilę będzie trwało, ja tutaj przyspieszę tempo. Widzimy, nasza świeczka podpaliła się. Możemy ją teraz wbić w nasz stopiony wosk. A więc świeczka daje dosyć duży płomień, jak widzicie. Nawet dosyć bardzo duży. Ja tutaj obniżę sobie kamerę i wam to pokażę. Płomień jest bardzo duży, bardzo duże światło to daje. No i dosyć długo się pali oczywiście. Od razu mówię, to są trochę takie toksyczne opary się z tego wytwarzają, więc nie róbcie tego w domu. Najlepiej otwórzcie jakieś okno przy tym i najlepiej wykonujcie to w warsztacie. Dobra, teraz przejdziemy do następnego sposobu.
Dobrze, a więc naszym ostatnim sposobem, naszym drugim ostatnim sposobem będzie zrobienie e, awaryjnej świeczki z e, kostki e, tłuszczu. To może być masło, w moim przypadku jest to tłuszcz palmowy. Um, tu gdzieś to pisało, tak, tłuszcz palmowy sto procent, tutaj piszę takie pierdołki, ale to tam miesza z tym. Um, no i co będziemy potrzebować? Będziemy jeszcze potrzebować taki sobie oto e, sznurek, to jest kawałek sznurka takiego po prostu zwyczajnego. A więc po prostu jedynie co musimy zrobić, to wziąć, otworzyć, odkroić kawałek. W moim to przypadku będzie gdzieś taki kawałeczek. Pyk. Drugie cięcie. Po tych dwóch cięciach po prostu o, wyciągamy naszą kostkę, kładziemy, wbijamy do stołu. Ja się trochę nie przygotowałem, <laughs> będę miał tłuste palce. Nie mam do czego je wytrzeć, ale cóż. A jeszcze potrzebujemy śrubokręt, którym po prostu robimy dziurkę do góry. Się to masło całe rozeszło na boki. No i wkładamy. Aha, jeszcze jedną rzecz, którą możemy zrobić, to trochę nasączyć nasz sznurek, żeby był bardziej lepki. Będzie nam się go łatwiej dużo wkładało. W moim przypadku chyba on jest trochę za długi, z tego co mi się wydaje, więc go trochę obetniemy. Ja sobie go tutaj wepchnę jakoś. Ok, nasz sznurek jest w środku. Ja sobie to zalepiam. No, a więc sznurek po prostu podpalamy zapałką. To możemy wziąć. Nasz sznurek zaczyna się palić. E, tutaj sobie to jakoś ustawmy, żeby nam to jakoś stało. I nasz knot zaczyna działać. E, poczekamy, aż trochę dojdzie do tego tłuszczu, ale raczej się domyślać. To będzie po prostu działało jak zwyczajna świeczka i moim zdaniem to są dwa najlepsze sposoby na to, by po prostu e, tutaj mam trochę za długi ten sznurek, on się powinien tutaj przepalić, o właśnie. E, to są po prostu moim zdaniem dwa najlepsze sposoby na zrobienie awaryjnej świeczki, oprócz świeczki z majonezem, ponieważ świeczka z majonezu to też jest bardzo dobry sposób. E, I ja więc świeczka z wosku i świeczka z mm, Kostki masła bądź kostki tłuszczu, e, tak jest według, według mnie też bardzo dobrze, ponieważ stuprocentowy tłuszcz jest najlepszy. Ale oczywiście podczas na przykład, gdy jest apokalipsa, to trudno jest cokolwiek zdobyć, więc każde, każda margaryna, każda kostka masła, każde cokolwiek po prostu wystarczy nam na bardzo długo świecącą świeczkę, ponieważ to bardzo, bardzo długo się, się pali. I najlepiej to jeszcze w jakimś pojemniczku zawrzeć, ponieważ to będzie się rozpływać i będziemy tracić to. A jeśli zawrzemy to w jakimś pojemniczku, to po prostu będzie działać jak świeczka w jakimś pojemniczku i po prostu będzie to stało. A więc to jest wszystko ode mnie. A więc to jest wszystko z tą świeczką i do zobaczenia. A więc dziękuję za oglądanie. Jeśli Wam się spodobało, pamiętajcie, że jest takie coś jak like. Możecie zlajkować ten materiał, możecie go skomentować oraz e, pamiętajcie, że możecie mnie także zasubskrybować na YouTubie, żeby być na bieżąco, czyli wiedzieć, kiedy dodam jakiś nowy materiał lub cokolwiek. A więc ja z Wami się żegnam, dziękuję Wam za oglądanie, trzymajcie się ciepło, no i trzymka.